Na wzgórzu pięknej krainy, gdzie miłość namaluje pejzaż dnia, a góry oraz doliny przepełni swym urokiem, dodając tła. W niebiańskim życiu możesz wszystko ujrzeć, tam chwile zależne są od chcenia. Żyjąc swobodą bycia w niebie, masz prawo do nic nie muszenia. Przez trud żyć w kosmosie, tam się dostałem, bo to był karm odpracowań czas. Lecz wartość miłości zrozumiałem i takiemu życiu powiedziałem pas.
Witam serdecznie w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka, Michała Archanioła i innych, którzy są z nami, pomagają, na ile mogą pomóc, bo wiele zależy od naszej wolnej woli, od tego, jak się edukujemy, w jakim kierunku chcemy iść. Jeśli pójdziemy w świat, no to doświadczymy świata takim, jakim on jest. Jeśli zrozumiemy świat i swoje myśli nastawimy na coś lepszego, piękniejszego, zdrowszego i szlachetnego, rycerskiego, wtedy nasz wewnętrzny duch się zmieni i będziemy promieniować na innych, na politykę, na posłów, na innych przywódców bardzo pięknie i pozytywnie. I oni, widząc naszą postawę, że chcemy lepiej, a nie gorzej, wezmą z nas przykład. I ojciec Pio mówił właśnie, że ma być lepiej, a nie gorzej, jeśli chodzi o ekonomię, o świat, o politykę. Ale w tej chwili niestety bolszewizm Unii Europejskiej i krajów, które się zepsuły, stały się ateistyczne, tęczowe i radykalne w walce z duchem, z religiami, z wyższą świadomością, powoduje, że my też czujemy się źle w takim świecie. Chcielibyśmy go zmienić. <clears throat> A zmieniając, mamy pewne narzędzia, jak właśnie demokracja bezpośrednia, pryncypialna, która nastąpi dopiero. Mamy system miłości, mamy wybory, jeszcze niezbyt do końca demokratyczne, bo nie ma demokracji bezpośredniej, ona dopiero w przyszłości.
Więc te narzędzia trzeba wykorzystywać, by zmieniać świat na lepszy. A jeśli wybierzemy przywódcę złego, to się stanie to, co ojciec Pio mi kiedyś powiedział, że przez jednego człowieka może upaść cały naród. No i przez te ponad rok właśnie przez jednego człowieka upada polski naród, polska świadomość, polska świętość i pamięć narodowa upada, ponieważ zły człowiek rządzi państwem. Teraz wybory już niedługo, więc trzeba podjąć decyzję taką, jaką trzeba, czyli na Karola Nawrockiego zagłosować bez dwóch zdań. Właśnie spotkałem teraz znajomego, gdzie kiedyś tam mieszkałem, sąsiada, młody człowiek, zrobił sobie ostatnią imprezę, zaprosił swoich kolegów, było chyba jest 17 i koleżanki taką, bo w małżeństwie żyje oczywiście, jeździ tirami i wyobraźcie sobie, on jedyny był prawicowy w tym całym gronie, nawet się nie chciał za bardzo odzywać. Wszyscy na Trzaskowskiego. Zobaczcie, jak świat się zepsuł, jak duchowość poszła w liberalny świat, a właściwie nie duchowość, ale świadomość. Chociaż świadomość to też duchowość, też można tak powiedzieć, więc ten duch się zepsuł. <clears throat> I niestety jest źle w społeczeństwie, nawet polskim. Chociaż nie wszyscy się zepsuli i jest nadzieja, że Karol Nawrocki wygra. Bo inaczej, jak już mówiłem wczoraj, spadniemy o kilka stopni niżej, bo nie będzie edukowany świat, Polska szkoła w odpowiedni sposób, tylko właśnie w ten lewacki, bolszewicki, ateistyczny, materialistyczny, zmysłowy, a to pogrąża duszę w nieszczęściach. Więc parę myśli przeczytam, ale wcześniej do świętego Michała się pomódlmy, aby pomógł wygrać Polsce przyszłość, aby Polska wybrała Karola. Święty Michale, Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła, który jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. I parę myśli. <clears throat> Inteligentny człowiek wie, że jego ciało materialne, będące darem, ale i wytworem technologii kosmicznej, by uprawiało działalności, może zostać zaangażowane w świadome czynienie dobra dla ludzi. Taka osoba wszystkie swoje czyny dedykuje rodzicom z nieba. Wniosek więc jest taki, że osoba nieposiadająca świadomości wyższej postępuje według koncepcji cielesnej, materialnej, Podczas gdy osoba świadoma Boga w swoim postępowaniu kieruje się wiedzą, że ciało jest narzędziem dobra, zatem powinno zostać ono zaangażowane w jego miłość i przyjemność. Przez działanie więc dla miłości w jakimkolwiek czynie ciała, umysłu, inteligencji, woli, człowiek staje się wolny od zanieczyszczeń kosmicznych. Więc ta myśl, którą napisałem kiedyś, to mówi właśnie o tym, co mówiłem wcześniej. I jeszcze jedna myśl. Inteligencja czynów polega na niezależnej wewnętrznej świadomości, nietykalnej przez nikogo prócz Boga. Wykonywać można wszystko. Inni mogą tobą rządzić, rozkazywać ci. Ty jednak jesteś niezależny, a trud ofiarowujesz najczystszej miłości. Cała wiedza współczesna na temat duszy to tylko zarysy dane po to, by każdy w swój sposób wolny, nieskrępowany mógł rozwinąć swoją duszę do rozmiarów jej przeznaczonych, nieograniczoną miłością Boga. Aby każdy mógł rozwinąć nieograniczone możliwości swojego serca. Kochaj i rób co chcesz. Słowa te mają najgłębsze uzasadnienie. To się tyczy bardziej nieba, ale na ziemi również można próbować. Trzeba się jednak liczyć z różnymi reakcjami ziemskich aniołów. To jedyny kłopot, bo wiemy, jak <laughs> źle rozumiemy, ktoś źle zrozumie słowa kochaj, rób co chcesz, no to zacznie wywijać takie numery, że od razu będzie widać, jak jest źle. No niestety, musimy kontrolować siebie i swoją miłość również trzeba dbać, by była zdrowa, żeby nie przekraczała ani umysłu, ani serca, bo miłość musi być, owszem, wulkaniczna, ale tak, by nikogo nie przegrzać, <laughs> żeby się nikt nie poczuł źle wytryskiem twojej miłości. Więc musimy być bardzo zrównoważeni. Wtedy można powiedzieć, kochaj i rób co chcesz, bo wszystko, co będziesz robił, czy zamiatał, czy w kuchni siedział, gotował, czy będziesz Republikę, najlepszą telewizję w Europie, a może nawet na świecie oglądał, też będziesz to robił na chwałę Bożą. To nie jest tak, że my błądzimy tylko. Nie. Potrafimy iść dobrą ścieżką i dobrze się zachowywać i rozumieć rzeczy poprawnie. Wbrew temu, jak to robi ta lewa strona, lewacka, bolszewicka, trzaskowska, która się wygłupia i tylko im władza, a kłamią, nie ma ani jednego zdania prawdziwego w ich ustach. Szef Trzaskowskiego robi to samo i ten naśladuje tamtego. Więc prowadzi głuchy ślepego i wpadną w dół. Tak niestety jest z takimi poglądami, jakie oni mają. Nie dbają o Polskę, nie dbają o polski naród, o polską rodzinę, tylko o swoje wywyższanie się, władzę i kontakty międzynarodowe. To ich tylko cieszy, <laughs> a nie porządek rzeczy. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Miłego wieczoru i dobrej nocy. Dzisiaj jest debata już niedługo. Mentzen Trzaskowski. Mam nadzieję, że Mentzen pokaże to, co potrafi. Dobrej nocy. Do następnego. Pa.
Miłość ofiaruje, tworzy i otwiera każde drzwi serca i tęgie głowy. Taka miłość ponad miarę jest ufna jak dziecię małe. Łatwo ją zranić i oszukać. Jest niewinna, ale wytworna, konkretna, miła i zadziorna. Tylko cnota jej dotknij i rozpozna. Jej subtelność i dostojność, damę i dżentelmena, bez udawania, z szacunkiem i własnym rozrachunkiem. Niewielu ją zna, boją się jej, nie rozumieją różnicy miłowania i pożądania. Miłość nie jest kochana.
Tyle wierszy o niej i piosenek zakochanych ludzi, ponoć jeszcze więcej. A ona wciąż czeka i płacze. Serce krwawi, z bólu pęka, że to dla niej taka męka.